Oto dziewanna. Opowiemy ci o niej. Posłuchaj.
Dziewanna, świeca królewska, roślina, która nie tylko rośnie, ale i czuwa. W kulturach dawnych i współczesnych jest uznawana za strażniczkę nie tylko ciała, ale i przestrzeni. Suszone kwiaty dziewanny zawieszone nad drzwiami, w woreczkach, pod poduszką, w wiankach na progu nie miały być ozdobą, one miały strzec. Dziewanna oczyszcza, z dymem, z naparem, z intencją. Wypędza to, co obce, co zalega, co nie należy do nas. Negatywne myśli, obce emocje, cienie, które nie są nasze. Dlatego właśnie używa się jej w rytuałach ochronnych. Dlatego palona w kątach domu potrafi wyciszyć hałas, który nie ma fizycznego źródła. W medytacji pomaga osiągnąć równowagę, nie ogłusza, uspokaja, nie wyłącza, pozwala słuchać tego, co prawdziwe. To zioło, które nie świeci, ale prowadzi światło. Zwłaszcza wtedy, gdy ciemność zbliża się zbyt niepostrzeżenie. Dziewanna to nie tylko ziele ochrony, to światło rytuału. Z jej kwiatów tworzy się amulety na podróż, na trudne dni, na momenty przejścia. Zawieszone na szyi, schowane w kieszeni, przyszyte do ubrania, odstraszają to, co nie powinno się zbliżać. Woda, w której parzy się dziewannę, staje się wodą oczyszczenia. Do przemywania dłoni, twarzy, serca. Do rytuałów, w których coś trzeba puścić, odciąć, wypuścić. W germańskich i nordyckich kręgach dziewanna miała podobne znaczenie. Roślina ochronna, ale też zmysłowa. Wkładano ją do woreczków miłosnych, tworząc z niej ziołowe talizmany na szczęście w relacjach. Nie zawsze chodziło o wielką miłość, czasem po prostu o przyciągnięcie kogoś, kto nie zaszkodzi. Dziewanna działa też na przestrzeń. Jej zapach ma rozpraszać to, co ciężkie, a dym oczyszcza z wpływów, które nie mają prawa się zadomowić. Zawieszona nad łóżkiem chroni sny, spalona przy drzwiach chroni próg, zaparzona z intencją chroni serce. Nie ma błyszczeć, ma działać. I właśnie dlatego jest tak ceniona.
Suszone kwiaty palone w ogniu niosą dym, który wypędza cień. To dym o miękkim zapachu, ale twardym działaniu. Najsilniejsza bywa w noc przesilenia letniego, gdy słońce stoi najwyżej, a rośliny zbierają w sobie całą pełnię światła. W tradycji słowiańskiej dziewanna miała miejsce szczególne. Nie była tylko zielem, była znakiem, ziołem granicy, ochrony i oczyszczenia, ziołem, które zawieszało się na progu. W domach wieszano ją nad drzwiami i oknami. Nie dla zapachu, nie dla ozdoby, po to, by nie wpuściła tego, co obce, złego spojrzenia, złego ducha, złego słowa. Suszone kwiaty spalano w rytuałach oczyszczających, gdy w domu zaczynało się coś nowego. Po chorobie, po odejściu, po porodzie, na zmianę pory roku, na czas przesilenia, na nowy początek. Dziewanna była też częścią magii ochronnej kobiecej, wkładana do poduszki, do węzełka, do woreczka. Chroniła sen, odganiała zmartwienia, dawała spokój, gdy ciało wchodziło w nowy etap. Zdarzało się, że posypywano nią próg domu, gdy do środka miało wejść coś ważnego lub ktoś nieznany, bo próg to miejsce graniczne, a dziewanna działa właśnie tam, gdzie coś się zaczyna. Niektórzy nazywali ją zielem zmiany, a jej spalanie miało wypowiedzieć: odtąd zaczyna się nowe. Nie tylko progi, nie tylko sezony. Dziewannę łączy się również z rytuałami przechodzenia między stanami. Gdy ktoś jest chory i ma wyzdrowieć, gdy kończy się noc i ma przyjść światło, gdy coś gaśnie, a coś innego rodzi się na nowo. To jej domena, bycie tam, gdzie granica przestaje być końcem, a staje się początkiem. W tradycjach greckich i rzymskich dziewanna pojawia się w cieniu wielkich imion. Jednym z nich jest Hekate, bogini czarów, przejść, magii i tych miejsc, gdzie zbiegają się trzy drogi. Dziewanna, jako światło w ciemności, idealnie pasowała do rytuałów poświęconych tej bogini. Jej kwiaty składano jako ofiarę, a palone podczas pełni wspomagały kontakt z przodkami, duchami, z tym, co niewidzialne, a obecne.
Nie chodziło o zaklęcia, chodziło o obecność i o przejście. Bo Hekate nie tylko prowadziła przez granice, ona uczyła, że granice istnieją po to, by można było świadomie je przekroczyć. A dziewanna jako towarzyszka tego przejścia nosiła w sobie ogień nie po to, by palić. Choć świat się zmienia, dziewanna nie przestaje działać. Wciąż chroni, wciąż oczyszcza, wciąż prowadzi. Dziś wkładana do amuletów ochronnych nosi w sobie tę samą intencję co dawniej. Niech to, co dobre, zostanie, niech to, co obce, odejdzie. Pali się ją w domach, gdy atmosfera gęstnieje. Dodaje do kąpieli, gdy serce potrzebuje lekkości. Trzyma blisko, gdy pojawia się lęk. Ten bez powodu, który wcale nie jest mniej prawdziwy. W rytuałach medytacyjnych dziewanna pomaga otworzyć przestrzeń. Nie na zewnątrz, ale do środka. Pozwala wyciszyć głowę, usłyszeć ciało i odnaleźć miejsce, w którym można naprawdę oddychać. Nie każda roślina świeci, ale są takie, które prowadzą światło. Dziewanna nie błyszczy, ale stoi wysoko, spokojnie, jak pochodnia. Nie po to, by cię olśnić, po to, byś mógł znaleźć drogę, kiedy wokół robi się ciemniej. To nie jest zioło hałasu, to zioło granicy, ciszy, przejścia. Pomaga, gdy trzeba coś puścić, pomaga, gdy nie wiadomo co dalej. Pomaga, gdy boisz się iść, ale nie możesz zostać. I nie musisz w to wierzyć. Wystarczy, że przystaniesz przy niej na chwilę. Zamkniesz oczy i zapytasz siebie, gdzie jest twój własny próg. Bo dziewanna nie mówi głośno, za to odpowiada zawsze. Do następnego razu.